W TÜV Rheinland Polska wierzymy w ludzi. Mamy wśród nas tych, którzy potrafią wsłuchiwać się w innych oraz tych, którzy lubią dzielić się wiedzą. Tych, którzy na miejscu i tych, co zawsze w drodze. Tych, którzy lubią mieć wszystko zapięte na ostatni guzik. I tych, którzy radzą sobie z chaosem. Tych, których pobudza kawa. I tych, których krzepi cukier. Tych, którym kwestie techniczne nie są obce. I tych, którzy doceniają to, co naturalne. Tych zatopionych w biurowej pracy. I tych testujących granice wytrzymałości. Początkujących, którzy nie boją się pytać. I tych, których już nic nie zaskoczy. Ekspertów na pierwszej linii oraz tych, którzy obstawiają tyły. Ludzi stąd i tych, którzy w Polsce z wyboru. Samotników i tych uzależnionych od towarzystwa. Osoby skupione na najbliższych celach oraz tych, dla których ważne są szerokie perspektywy. Każdy z nas jest inny, ale razem tworzymy to, co w TÜV Rheinland najlepsze.